Witajcie ciekawscy! Nasze odcinki przygotowujemy specjalnie dla miłośników shoppingu i mody gwiazd. Podpowiadamy Wam, jak ubrać się w stylu najpopularniejszych celebrytów i influencerów. Prezentujemy rzeczy, które szybko i wygodnie kupicie w sklepach internetowych, a linki do nich znajdziecie w opisie pod filmikiem. Jednak zanim przejdziemy do dzisiejszej bohaterki, nie zapomnijcie o subskrypcji i kciuku w górę. Adrianna Kępka to jedna z najpopularniejszych youtuberek w Polsce. Jej kanał True Beauty wystartował w dwa tysiące szesnastym roku, aby na dzień dzisiejszy mieć grubo ponad milion subskrybentów. Adę można też znaleźć na Instagramie oraz TikToku i również tam jej zasięgi są imponujące. To właśnie na jej mediach społecznościowych podpatrzyliśmy ubrania, jakie wybiera. Już raz mieliśmy dla Was odcinek poświęcony jej stylizacjom, więc teraz przyszedł czas na mały update. Zresztą w Waszych komentarzach wiele razy pojawiały się prośby o jego przygotowanie. Zobaczcie zatem zestawienie rzeczy w stylu True Beauty. Linki do sklepów, w których je kupicie, umieściliśmy w opisie. A teraz zaczynamy. Ostatnio influencerka najwyraźniej bardzo polubiła lawendowy kolor, ponieważ często pojawia się on w jej stylizacjach. Jeśli wśród Was też są jego miłośnicy, polecamy Wam sukienkę inspirowaną modelem z fotki. Jest do kupienia na stronie rene kropka p l. Ma cienkie ramionczka i dopasowany krój. Naszym zdaniem w sezonie letnim warto postawić na takie ciekawe pastele. Ada wybrała również lawendowe spodnie dresowe. Takie wyszukaliśmy dla Was na stronie answear kropka com. To luźny fason z elastycznym pasem, który można regulować za pomocą wszytego sznurka. Innym elementem tej stylizacji jest bluza o krótkim, luźniejszym fasonie. Taka świetnie sprawdzi się w codziennych outfitach. A inspirowany nią model proponujemy Wam ze sklepu internetowego Sinsay. Model ten ma dodatkowo na dole ściągacz z wiązaniem. Oprócz tego kilka innych wersji kolorystycznych do wyboru. Sprawdźcie je wszystkie, bo link podajemy w opisie. Kolejna fotka z Instagrama zainspirowała nas do wyszukania spódnicy ozdobionej delikatną aplikacją. Niemal identyczny wzór znajdziecie w Sinsay. Jest wykonany z lekkiej wiskozy, będzie więc idealną propozycją na lato. Z przodu posiada także głębokie rozcięcie. Naszą uwagę przyciągnęła tu również transparentna torebka. Co myślicie o takim oryginalnym wzorze? Jeśli chcielibyście mieć w swoich kolekcjach zbliżony model, zapraszamy na zakupy na stronę house kropka p l. Ma wykończenie w miętowym kolorze oraz atrakcyjną cenę, niecałe sześćdziesiąt złotych. Fani Adrianny wiedzą, jak bardzo lubi ona nosić jeansowe kurtki, a te w jej stylu mają oversize'owy i krótszy krój. Dokładnie taki mamy dla Was ze sklepu internetowego Born to Be. Ma tak modne zdobienia w postaci przeszyć i przetarć oraz dokładnie jak u naszej bohaterki wystrzępienia na dole. Często polecamy Wam sukienki z hiszpańskim dekoltem, czyli mocno odsłaniające ramiona. Nic dziwnego, to gorący trend promowany przez znanych influencerów, w tym także przez naszą bohaterkę. Model sukienki ozdobionej kwiatową aplikacją to nasza propozycja ze strony rene kropka p l. Tak jak na fotce Adriany ma cienkie ramionczka oraz ozdobną falbanę przy dekolcie, która jednocześnie tworzy krótki rękaw. Idealnym uzupełnieniem stylizacji youtuberki są sportowe, barwne sneakersy. Inspirowany nimi wzór mamy dla Was ze strony e obuwie kropka p l. Proponujemy markę Fila i ich świetny model z kolorowymi wstawkami na podeszwie oraz różowymi sznurówkami.
Luźna bluza z tekstowym nadrukiem? Taką też dla Was mamy. To nasza propozycja ze sklepu internetowego answear kropka com. Ma uniwersalny, szary kolor oraz promocyjną cenę. Linku do niej szukajcie w opisie. Do wielu ubrań Adrianna zakłada gruby naszyjnik w kolorze złota. Jak widać, taki świetnie sprawdza się przy luźnych, casualowych outfitach. Jeśli też jesteście fanami tego typu biżuterii, spójrzcie na naszą propozycję ze sklepu Krop. Jest tu dostępny naszyjnik składający się z kilku łańcuszków, które można nosić razem lub osobno. Dodatkowo kosztuje zaledwie szesnaście złotych. I na tym kończymy nasz odcinek z modą w stylu Adrianny Kępki. Dajcie znać, która z rzeczy spodobała Wam się najbardziej i nie zapomnijcie zerknąć do opisu, gdzie podaję linki do wszystkich sklepów. Pamiętajcie też, że znajdziecie nas na Instagramie oraz zapraszamy na zakupy do naszego sklepu Dla Ciekawskich. Do usłyszenia wkrótce, cześć!